Dzień dobry, dzień dobry, a raczej ahoj mości piraci. Dziś przygotowaliśmy dla was mały poradnik w Skull and Bones. Ubisoft co prawda zrobił w grze najnudniejszy na świecie wstęp, w którym uczy nas, jak zbierać drewno z wraków statków, ale i tak na koniec okazuje się, że mało w sumie z tej rozgrywki kumamy. A przynajmniej ja tak miałem. Zrobiliśmy więc w redakcji naradę i przygotowaliśmy kilka porad, które mamy nadzieję ułatwią wam start w Skull and Bones. Eksploracja świata jest najważniejsza dla początkującego pirata. Świat Skull and Bones może wydawać się bardzo rozległym, zwłaszcza gdy dopiero rozpoczynasz swoją podróż i nie masz jeszcze odkrytych sporych fragmentów mapy świata. Dlatego warto przyłożyć się do eksploracji, a tym samym zapełnienia białych plam. Po drodze odkryjesz faktorie, w których zawsze natrafisz na handlarzy, naprawisz swój okręt oraz odblokujesz punkty szybkiej podróży. To przyda się później, gdy będziesz chciał zdążyć na jakieś wydarzenie, które właśnie ma miejsce, lub akurat chcesz popłynąć zbierać zasoby do wytworzenia nowego sprzętu dla swojego okrętu. Szybka podróż w tym zdecydowanie pomoże, dlatego tak ważne jest odkrycie kolejnych punktów na mapie. Dau jest przydatną jednostką. Po wstępnej bitwie morskiej pierwszym statkiem, jaki zdobędziesz, będzie Dau. Bliżej jej do łódki z żaglem i bardzo szybko wymienisz ją na coś lepszego. Dau ma jednak w sobie coś unikalnego, ponieważ tylko tą jednostką można skutecznie polować na zwierzęta takie jak hipopotamy, krokodyle lub rekiny. Niektóre zlecenia wymagają zabicia określonej liczby wspomnianych zwierząt, a jeśli chcesz stworzyć wysokiej jakości materiały, to wtedy także polowanie będzie przydatne lub wręcz konieczne. W każdym porcie możecie przesiąść się na dau, żeby przy użyciu harpunów upolować zwierzynę. Trzeba jednak pamiętać, że jest to bardzo delikatna jednostka. Jeśli zaatakujesz na przykład rekina, to ten będzie się bronił i starał zatopić dau. Dlatego do każdej walki, nawet z hipopotamem, należy podejść rozsądnie, żeby potem nie tracić czasu po śmierci. Kupuj tanio i sprzedawaj drogo. W trakcie swoich łupieżczych wypraw zdobędziesz zróżnicowane materiały: przyprawy, kamienie szlachetne, wartościowe tkaniny, broń i inne. Każdy z nich sprzedasz w dowolnym miejscu, ale jeśli chcesz naprawdę zarobić, to należy zwrócić uwagę na symbol przy kwocie srebra, jaką możesz zdobyć za sprzedaż lub kupno danego towaru. Wskazany symbol to strzałka. Jeśli widzisz jedną lub dwie strzałki wskazujące do góry, to kupując przepłacasz, a sprzedając więcej zarabiasz. Natomiast jedna lub dwie strzałki wskazujące w dół oznaczają zakup pozwalający zaoszczędzić sporo srebra lub sprzedaż ze stratą. Dwie strzałki oznaczają oczywiście korzystniejsze warunki, więc warto w pierwszej kolejności kupować i sprzedawać, kierując się właśnie nimi. Zbieranie morskich śmieci. Na otwartych akwenach regularnie trafisz na połamane deski, zardzewiałe gwoździe, podarte żagle i inne elementy zniszczonych statków. Może się wydawać, że te materiały służą tylko do szybkiego zarobku poprzez ich sprzedaż. Są one jednak bardziej przydatne, niż się to na pierwszy rzut oka wydaje.
To właśnie z tych śmieci wyprodukujesz przedmioty służące do naprawy twojego statku. W zwykłej grze odpowiadałyby miksturą leczącym, no ale w Skull and Bones chodzi w końcu o nasz statek. Pakiety naprawcze mają kilka poziomów, ale punktem wspólnym są materiały do ich konstrukcji. Potrzebne są właśnie te resztki wraków, które możesz znaleźć w wodzie i dlatego warto je kolekcjonować, żeby w trakcie bitwy można było szybko się naprawić, czytaj uleczyć, a przyda się to nie raz. To jednak nie wszystko. Ze wspomnianych resztek wraków stworzysz również pakiety odnawiające. W trakcie starcia usuniesz nimi efekty zniszczenia żagli, podpalenia, no i inne negatywne statusy, jakie mogły zostać nałożone w ferworze walki. Także do wytworzenia amunicji przydają się zardzewiałe gwoździe lub odzyskany metal. W ten sposób zawsze będziesz miał czym atakować wrogie okręty lub wieżę plądrowanego miasta. Mapy skarbów to jeden z łatwiejszych zarobków. Skull and Bones to gra o piratach, dlatego nie mogło w niej zabraknąć map prowadzących do ukrytych skarbów. To także jedna z najlepszych metod, żeby szybko zarobić dużą ilość srebra oraz innych przydatnych przedmiotów. Mapy można zdobyć z różnych źródeł, podczas wykonywania zadań, w butelkach znalezionych w morzu lub na pokładzie innych okrętów. Ta losowość sprawia, że zdobycie mapy jest najtrudniejszym etapem. Dalej jest już łatwo, ponieważ skarb zawsze znajduje się w jednej z faktorii, która także służy za punkt szybkiej podróży. Dlatego między innymi tak ważna jest wczesna eksploracja. Odnalezienie skarbu trwa tylko chwilę i ewentualnie problemem może być znalezienie samego miejsca zakopania skarbu w faktorii, przy czym pamiętajcie, że to miejsce jest podświetlone. W środku oprócz srebra możecie znaleźć broń, czasami lepszą od tej, którą już posiadacie. Co ważne, map nie można zbyt długo magazynować, ponieważ możecie mieć przy sobie tylko ich ograniczoną liczbę, a więc gdy limit zostanie osiągnięty, to kolejna nie zostanie już podniesiona. Ulepszaj narzędzia potrzebne do zbierania zasobów. Zbieranie zasobów jest nieodłącznym elementem gry z otwartym światem i nie inaczej jest Skull and Bones. W trakcie pływania możesz zebrać z wody drewno, metale lub rośliny potrzebne do wykonywania włókien. Znacznie skuteczniejszą jednak metodą jest zbieranie ich ze specjalnie oznaczonych miejsc. Do tego potrzebne są kilof, piła oraz sierp i im wyższy macie ich poziom, tym więcej materiałów zdobędziecie. A to znacznie przyspieszy wykonywanie jak najlepszego sprzętu dla waszego statku lub zbudowanie nowej jednostki, którą akurat sobie upatrzyliście. A pamiętajcie, działa, uzbrojenie oraz pozostały osprzęt są konieczne, aby skutecznie stawić czoła najróżniejszym przeciwnikom, w tym również potworom morskim, które często są bardziej brutalne niż inni piraci. Szabruj wraki okrętów. Siły natury są brutalne i nie wybaczają błędów, czego dowodem są porozbijane w różnych miejscach na mapie wraki. Żeby się do nich dostać, potrzebny jest łom i zdobędziecie go bardzo szybko już na wczesnym etapie gry. Później macie możliwość go ulepszyć i warto zainwestować w to część zasobów, ponieważ niektóre wraki wymagają lepszego łomu. Materiały wydane na ulepszenie wspomnianego przedmiotu szybko się zwrócą. Na pokładach wraków często można znaleźć potrzebne materiały do zbudowania nowego okrętu lub działa, czasami trafiają się także inne cenne przedmioty, które z zyskiem odsprzedacie jednemu z licznych handlarzy. W ten sposób możecie też podreperować swój piracki budżet, ponieważ we wrakach zawsze znajdzie się kilkaset srebrnych monet. Monitoruj kierunek wiatru.
Podczas płynięcia swoim statkiem zwróćcie uwagę na prawy dolny róg interfejsu. Tam znajduje się prędkościomierz, który wskazuje, no cóż, prędkość okrętu w węzłach. Ważniejszy jest jednak inny element, niewielka strzałka obracająca się wokół wspomnianej wartości. To dzięki niej można rozpoznać kierunek wiatru, a jej kolor sugeruje, jak dobrze względem wiatru ustawiliście swój okręt. Strzałka zrobi się czerwona, jeśli wiatr będzie wiał w dziób, co oznacza najgorsze ustawienie i praktycznie zerową prędkość. Wskaźnik zmieni kolor na biały, gdy wiatr zacznie uderzać w lewą lub prawą burtę, ale wciąż od strony dziobu. Natomiast strzałka stanie się zielona, jeżeli wiatr będzie wiał w lewą lub prawą burtę lub od rufy. To daje największą prędkość i należy jak najczęściej ustawiać się w ten sposób względem wiatru. Niestety nie zawsze będzie to możliwe, ponieważ Skull and Bones nie można zmieniać ustawienia żagli i zawsze trzeba całym okrętem manewrować względem wiatru. Przez to nie zawsze uda nam się osiągnąć optymalną prędkość, zwłaszcza podczas walki, ale warto starać się jak najczęściej ustawiać swój statek tak, aby uzyskać maksymalną prędkość. W trakcie bitwy morskiej ustawiaj swój okręt w odpowiedni sposób względem przeciwnika. Jednym z najważniejszych elementów Skull and Bones są bitwy morskie. Im większy masz statek, tym więcej otrzymasz miejsca na zróżnicowane uzbrojenie. Warto tu wymienić cztery główne miejsca jego rozmieszczenia: dziób, lewa i prawa burta oraz rufa. Na każdej z nich możesz coś ustawić, w zależności od danego statku więcej lub mniej, i w ten sposób zwiększyć swoją siłę ognia. W trakcie walki warto pamiętać, gdzie jest umieszczona jaka broń i ustawiać się w ten sposób, żeby prowadzić skuteczny ogień. Każda z tych lokacji ma swój kąt, z którego można razić wroga. Dlatego warto czasami nacierać delikatnie pod kątem, żeby przykładowo najpierw wystrzelić kilka salw z burty, a gdy działa będą przeładowane, to przenieść się na dziób i skorzystać z arsenału, który tam się znajduje. Zawsze miej przy sobie pakiety remontowe i pakiety odnawiające. Jak wcześniej wspominałem, ze zbieranych szczątków wraków można tworzyć przedmioty naprawiające twój statek. Wykorzystaj dużą dostępność tych zasobów do wytwarzania pakietów remontowych oraz pakietów odnawiających i zawsze miej je przy sobie. Nigdy nie wiesz, co wydarzy się w drodze po drewno lub rudę metalu. Nieraz naprawa statku w trakcie walki będzie wymagana, aby wyjść zwycięsko ze starcia. W ten sposób pozbędziesz się stresu związanego ze śmiercią. To znaczy, jeżeli nasz statek zostanie zatopiony, to tracimy część ładunku, a potem oczywiście musimy go w porcie naprawić. Pakiety remontowe i pakiety odnawiające są w takiej sytuacji absolutną koniecznością. Wykorzystaj mgłę na swoją korzyść. Podczas przemierzania morza lub rzek nieraz natrafisz na mgłę, która znacznie obniża widoczność. Grając z perspektywy pierwszej lub trzeciej osoby nie zobaczysz zbyt wiele, ale jest na to rozwiązanie. Widok z bocianiego gniazda ratuje sytuację, pozwalając lepiej zorientować się w otoczeniu. Dzięki temu będziesz wiedział, czy w okolicy są statki, których nie chciałbyś mieć obok siebie, lub czy pobliski wrak warty jest szabrowania. Mgła przydaje się także w trakcie walki. Ucieczka przed znacznie silniejszym statkiem może podnieść poziom adrenaliny, zwłaszcza jeśli wiesz, że jedna salwa dzieli cię przed zniszczeniem. W takiej sytuacji wpłynięcie w pobliską mgłę pozwoli wykorzystać ją jako swego rodzaju zasłonę dymną i bezpiecznie oddalić się od zagrożenia. Wrogi statek straci nas z oczu.
Abordaż ułatwia walkę i zwiększa ilość nagród. Gdy statek wroga straci odpowiednią część wytrzymałości, to wtedy można przystąpić do abordażu. Jest to swego rodzaju finisher, który pozwala na automatyczne dobicie przeciwnika oraz zdobycie jego ładunku. Materiały te co prawda można podnieść z pływającego wraku, ale dokonywanie abordażu daje szansę na bonusowe zasoby lub przedmioty. W końcu jednostka jest wciąż cała i nie zniknęła w płomieniach eksplozji. Dlatego warto próbować dokonać abordażu. Czasem będzie to wymagało kilku prób, ponieważ liny, które wyrzuca załoga, mają ograniczony zasięg. Do abordażu warto na przykład płynąć burta w burtę, aby w ten sposób zmaksymalizować szansę ataku. I to tyle od nas. To co, widzimy się na morzach i oceanach Skull and Bones? Czołem!